Hehe. Pamiętacie mojego Cannondale'a Cat dziesięć, którego pokazywałem Wam na Islandii i zastanawiałem się, dlaczego, dlaczego przełożenia nie chodzą tak jakoś czysto, jakbym chciał. Okazało się, że łańcuch był założony w drugą stronę. Był to łańcuch jednokierunkowy. Dzisiaj ciąg dalszy historii, ale dzisiaj yy, już mamy naprawdę poważnie zrąbane, brzydko mówiąc, yy, to, co monter mógł zrąbać przy tym rowerze. I ja rozumiem, że monter może przy rowerze siedzieć pierwszy raz, ale bez szkolenia to robił na sto procent i to jest niedopuszczalne. Sprawdźcie to w swoich Cannondale'ach, to jest Synapse dwa tysiące osiemnaście sto pięć, niekoniecznie tylko ten model. Sprawdźcie to w swoich Cannondale'ach. Dwie rzeczy mega zrąbane, jedna już naprawiona, a druga jeszcze nie wiem, czy mi się, znaczy uda mi się, ale jeszcze nie jest naprawiona. O co chodzi? Linka w tym rowerze od tylnej przerzutki, no tak sobie myślałem, coś ten pancerz, tak, to nie jest ten zakręt pancerza optymalny, który powinien być. No i tak zacząłem się przyglądać lince i po pierwsze zauważyłem niezwiązany z tym problem, czyli linka tak jak powinna była e, prze, prze, przewleczona przez śrubę baryłkową, która służy do jej napinania tędy i do e, śruby mocującej, ale wyobraźcie sobie, że ktoś sobie zadał trud, żeby wykręcić śrubę mocującą i przełożyć linkę przez jej podkładkę. Co powoduje, że <laughs> oczywiście jest to niezgodne z zamierzeniem <laughs> tego, kto to projektował, ale powoduje dwa problemy. Możecie stracić linkę, bo tak, bo może się ona Wam złamać, może się to Wam odkręcić, bo to nie było złożone tak, jak powinno i co gorsza, już jakby z samego punktu wyjściowego, linka nie idzie pod odpowiednim kątem, czyli nieco zmienia nam się sto-, jakby stosunek ciągnięcia linki przez manetkę i przerzutka nie będzie chodziła idealnie. Zaraz Wam pokażę, jak to powinno być. Naprawimy problem numer jeden, a potem zobaczycie, co się dzieje na żywo, bo jeszcze tego <laughs> nie wyciągnąłem, co się dzieje z problemem numer dwa. Ok, mamy to. To jest nasza śruba mocująca i jej podkładka i tutaj widzicie, o tu jest, teraz położę tam linkę tak, jak to być powinno. Tu znajduje się specjalny rowek dla tej linki i tak ona ma przechodzić, a nie tak przez, przez podkładkę. Ona ma, i pod jest oczywiście pod podkładką, tak jak było przed chwilą. Tu jest ten rowek, tu ma wchodzić linka. Przy okazji spojrzymy na przednią przerzutkę. A to jest babol, który ja kiedyś zrobiłem. Pamiętacie, jak Wam opowiadałem, że nie, nie działa mi przednia przerzutka. Tu jest napisane cable in, czyli tutaj y, linka ma iść o, po wewnętrznej stronie od tego, y, od, od tego bolca, ale potem idzie na zewnątrz. Zamontowanie jej od wewnątrz również zmienia stosunek pociągania linki przez, y, przez manetkę i nie da się ustawić przedniej przerzutki, jest to po prostu niemożliwe. Więc tu na zewnątrz, bo na, po wewnętrznej bolca i dopiero na zewnątrz, tak jak tam wskazuje strzałka, której akurat teraz nie widzimy z tej perspektywy, to jest prawidłowe zamontowanie. No i na szczęście tutaj tak było.
No i tak się przyglądałem temu pancerzowi, bo nie ten kształt, myślę sobie, a wyciągnę go troszkę z ramy, tam go wpuszczę, ale patrzę sobie, a to mi wygląda na przelotkę i końcówkę pancerza, czyli tu powinien kończyć się pancerz. W ramie powinna być sama linka, to jest olbrzymi błąd to, co ktoś tu zrobił. Zaraz Wam pokażę, jak to powinno wyglądać, bo tak jest na rurze dolnej. O, tak to powinno wyglądać, że pancerz kończy się w ramie, a w środku już jest tylko linka. Czyli ta końcówka pancerza tutaj ma takie ładne zakończenie w ramie i na nim się opiera. Oczywiście możemy na siłę, na chama brzydko mówiąc, wepchnąć pancerz obok tego, jeszcze złamać pancerz. Pytanie po co, skoro projektant zaplanował coś takiego. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Nie mogłem wyciągnąć tego pa- Zobacz, on się tak zatrzymuje tutaj. Myślę sobie, coś tu jest nie halo. Czemu on się tak zatrzymuje? Zatrzymuje się tak, bo już jest złamany. Teraz jak go, o, tu bardziej wyciągnę, to zobaczycie. Ten pancerz tu jest już złamany. Dziękuję bardzo. Nowy rower już jest zepsuty. Jeżeli w sklepie rowerowym nie sprawdzają każdej śrubki tak jak sprawdzam to ja za pomocą klucza dynamometrycznego, bo jestem crazy shy biker, to, no to będziecie mieli przechlapane z takim rowerem i pomyślcie sobie, nie, Shimano sto pięć to nie jest to, muszę sobie kupić Dura Ace'a albo elektroniczną. Bzdura. To jest schrzanione. Oh my goodness. <laughs> Ktoś przecisnął końcówkę przez tą dziurę. No nie mogę w to uwierzyć. No dobra, teraz trzeba sprawdzić, czy w ogóle ta długość pancerza jest odpowiednia. Czy taka długość pancerza mi odpowiada tutaj? O, jest ok. Tak może być, ale ten pancerz muszę wymienić. Problem. Po ustawieniu pancerza we właściwej pozycji, czyli po wyciągnięciu go gdzieś tam z otchłani dolnych rurek e, tylnych widełek, kabel, linka nasza staje się za krótka, czyli Cannondale wisi mi linkę przerzutkową.
Uwaga, ten pancerz wkładamy do przelotki w swoje miejsce. On tu się zatrzymuje. Nie wciskamy tam na siłę. Proste. Sprawdźcie to w swoich kanonach. Hejo!